Dają szansę na mobilność, bezpieczeństwo żołnierzom Wojska Polskiego, dają szansę na dobrą efektywność. Cały czas jesteśmy w procesie też udoskonalania. Przed chwilą mieliśmy odprawę z zarządem grupy P G Z, Rosomaka, z panem generałem Kuptelem, szefem Agencji Uzbrojenia. Mówiliśmy właśnie o tej wymianie doświadczeń pomiędzy żołnierzami, którzy operują na Legwanach już dzisiaj, i wprowadzaniem zmian do kolejnych wersji, do kolejnego modelu. To jest to założenie, który, na którym nam bardzo zależy. Pan minister Gołota, nadzorujący polski przemysł zbrojeniowy w imieniu Skarbu Państwa, w imieniu aktywów państwowych, bardzo mocno podkreśla sprawy związane właśnie z inwestycjami w Polską Grupę Zbrojeniową. Rozwój. Przed chwilą też rozmawialiśmy o możliwym rozwoju zakładu Rosomak, też zabezpieczeniu na najtrudniejsze okoliczności, żeby ta produkcja była i bezpieczna, i trwała, o wzroście zatrudnienia. To wszystko wiąże się z tym kontraktem, który dzisiaj Wojsko Polskie, Ministerstwo Obrony Narodowej deklaruje, który, pod którym się dzisiaj podpisujemy. W tym roku będzie umowa nie tylko ramowa, ale będzie umowa wykonawcza, więc praca będzie dla wszystkich. czterysta pięćdziesiąt osób teraz pracuje w Rosomaku, w Siemianowicach Śląskich. Będą kolejne osoby, które na pewno potrzebne są przy tych kontraktach. Rosomak słynie, jak sama nazwa wskazuje, z kołowego transportera opancerzonego Rosomak, który jest marką samą w sobie. Sprawdził się w wielu miejscach, gdzie działają nasi żołnierze, sprawdza się i na terytorium Polski, ale i w misjach zagranicznych, w których bierzemy udział, w których nasi żołnierze posługują się. Różne wersje Rosomaka. Kolejne umowy były podpisane i w tym, i w ubiegłym roku. Trwa dostarczanie do polskiego wojska. Współpracujemy w tym zakresie i z Finlandią, ale też rozmawiamy z naszymi partnerami na Słowacji, żeby Rosomak stał się jeszcze bardziej produktem eksportowym. Więc w Rosomaku, w Siemianowicach Śląskich K T O, ale i od dzisiaj na stałe już można powiedzieć, Legwany w różnych wersjach. To pokazuje, że współpraca, którą proponuje pan prezes Leszkiewicz pomiędzy Rosomakiem, Jelczem, Autosanem, wydaje się jak najbardziej zasadna. To jest coś, co powinniśmy rozwijać, że transport kołowy, rozpoznawczy, bo przede wszystkim taki, dzisiaj, o takim dzisiaj mówimy, musi się rozwijać. To jest budowa siły polskiej gospodarki. Przemysł zbrojeniowy musi być kołem napędowym polskiej gospodarki. I to też trzeba powiedzieć tu w województwie śląskim. Są z nami zacni reprezentanci tego regionu, pan minister Henryk Kiepura, pan marszałek Grzegorz Woski. Bardzo wam dziękuję za to, że wspieracie rozwój województwa śląskiego, że przyciągacie inwestycje. Według raportu firmy Deloitte przemysł zbrojeniowy może być dla Śląska nowym oddechem, tak naprawdę kolejną falą modernizacyjną, kolejną falą związaną z uprzemysłowieniem tego regionu. Zmienia się struktura gospodarcza województwa śląskiego. Przemysł ciężki, w dużej części oparty o górnictwo, myślę, że będzie przechodził teraz w przemysł równie odpowiedzialny i najcięższej wagi, czyli przemysł obronny, którego dzisiaj najbardziej potrzebujemy. Kolejna umowa podpisana w województwie śląskim w ostatnich tygodniach. pierwszego sierpnia byliśmy tutaj wszyscy razem z naszymi koreańskimi partnerami. W Bumarze Łabędy zdecydowaliśmy, że będzie produkcja spolonizowanej wersji czołgu K dwa. sto osiemdziesiąt czołgów zamówiono. Wtedy dla polskiego wojska podpisaliśmy takie zobowiązanie. Ten proces się rozwija. Już niedługo w Korei pan prezes Leszkiewicz wraz z całym zespołem będzie podpisywał kolejne umowy z naszymi koreańskimi partnerami. Dochodzą Siemianowice Śląskie, dochodzi działanie związane z pozyskaniem Huty Częstochowa, Maskpol, inne plany, o, o których myśli minister aktywów państwowych, pan minister Gołota, pan minister Balczun, o tym, co planujemy w całości rozwoju przemysłu. Więc Śląsk może stać się i powinien moim zdaniem stać się centrum przemysłu zbrojeniowego w Polsce. Już dzisiaj z tego, z tej branży, również podwójnego zastosowania, generuje sto trzynaście miliardów złotych. To jest branża zbrojeniowa tylko w województwie śląskim. Patrzcie się, jaka to jest wielka perspektywa. Wojsko Polskie potrzebuje najlepszego sprzętu. Chcemy kupować w polskich zakładach, w polskich firmach. Budujemy lekki transporter rozpoznawczy, opa-, lekki opancerzony transporter rozpoznawczy Kleszcz, też w polskich zakładach w A M Z Kutno. One już są produkowane i dostarczane sukcesywnie dla Wojska Polskiego. To się wszystko uzupełnia. Z jednej strony przemysł prywatny, z drugiej strony nasz sztandarowy dostawca sprzętu dla wojska, Polska Grupa Zbrojeniowa. Za kilka dni znów promocja tej grupy w różnych krajach i promocja polskich firm. To jest dla nas też wielkie zadanie, żebyśmy nie tylko produkowali na potrzeby Polski, ale tak jak pioruny w wielkim kontrakcie sprzedajemy do Szwecji, do Belgii, do innych państw. Tak Rosomak, ale i Legwan może stać się produktem eksportowym. Liczę na Was, liczę na całą załogę. Wiem, że jesteście specjalistami najwyższej klasy, że macie swoje doświadczenia i energię młodości. Dziękuję zarządowi za dobrą ofertę i takie wsłuchiwanie się też w nasz głos, tych potrzeb wojska. Wojsko będzie ewoluować, zmienia się pole bitwy, zmienia się taktyka, która jest stosowana. Ukraina i implementacja doświadczeń z Ukrainy powoduje, że musi być elastyczność w umowach, które podpisujemy. Bo systemy, które były aktualne wczoraj, są bezużyteczne jutro. I musimy być bardzo gotowi szybko do implementacji najnowszych rozwiązań. Dlatego te platformy do transportu dronów, jak również Rosomaki, które są dostarczane do nas z wyrzutniami dronów są tak nam bardzo potrzebne. To pokazuje, że strategia przyjęta przez rząd budowy wojsk dronowych, systemów antydronowych, wielowarstwowej obrony powietrznej, Tarcza Wschód i rola właśnie tych systemów w uszczelnieniu granicy jest kluczem dzisiaj dla bezpieczeństwa. Żyjemy w bardzo niebezpiecznych czasach. Ludzie się obawiają o swoją przyszłość, zastanawiają się, co będzie jutro. Takie kontrakty, miejsca pracy, ale też stawianie na polskich dostawców, niezależność łańcucha dostaw jest, są gwarancją bezpieczeństwa. Więc nie tylko ja na was bardzo liczę, nie tylko my liczymy jako rząd na firmę Rosomak, na P G Z, na terminowe dostawy dla wojska, ale przede wszystkim nasi obywatele na to liczą. Polki i Polacy liczą, że będzie jeszcze więcej zakupów w polskim przemyśle, że będziemy stawiać na to, co polskie, bo to jest niezależność również w tych skomplikowanych czasach. I tak będziemy robić. Wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego kontraktu, szczególnie partnerom z Polskiej Grupy Zbrojeniowej i tym, którzy tysiącu osób, a już niedługo coraz więcej w Agencji Uzbrojenia działają każdego dnia po to, żeby obsługiwać kontrakty na miliardy złotych. Na ponad pięćset miliardów złotych tych kontraktów jest zawartych. Żeby to było jak najstaranniej wydatkowana każda złotówka, żeby podatnik miał pewność, że trafiają w najlepsze ręce i dostarczają najlepsze produkty. Bardzo serdecznie dziękuję na ręce pana generała Kuptela, panu ministrowi Bejdzie, który nadzoruje cały proces zakupowy dla Wojska Polskiego. To jest dobry zespół, który każdego dnia przynosi nam, jak widzicie, nowy kontrakt. Wczoraj Wojskowe Zakłady Łączności, kontrakt.